Witam wszystkich serdecznie, przy mikrofonie znów Quigon, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Crash Team Racing. Co tam ostatnio mieliśmy? Co my tam ostatnio mieliśmy? Co to mamy? A, wyścig z panem Pinstripe'em. Ależ oczywiście, bo dlaczego nie? No, jeżdżaj. Jedziemy na pana. <clears throat> On bombami chyba rzuca, z tego co pamiętam. Ale on ma mordę <laughs> po prostu. Tu nie ma już żartów z nim. Ha! Ej, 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 odsuń się, odsuń się, powiedziałem, no! Aby mnie... Rozwaliłby mnie ładnie tą bombą, znaczy tym dynamitem. A to by było straszne, jakbym dostał własnym dynamitem. Boże, to było tragiczne. Buteleczka, yeah. Yeah, pięknie, buteleczka. I znowu zapomniałem loga zrobić. Ty, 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 z tymi bombami to nie po... O, masz. Aha. Luzik. Damy sobie radę. Nie można mu dać zbyt dużej przewagi na początku, bo wtedy praktycznie cały wyścig jest już mamy delikatnie mówiąc przesrany. A i tym razem... O, trzeba na niego uważać, bo to jest niebezpieczny koleś. Oby się szlak. Co ja mówiłem o niedużej przewadze? Ha!
Say good night.
Nope. Rakietę proszę. Yeah, pięknie. No. Co za menda. Szczurowata.
You're mine.
No, nie powiedziałbym. No, spieprzaj, no. Jakie to złośliwe. Do widzenia panu. Będziemy go wkurzać tymi rakietami. Na bossów rakiety są najlepszą bronią. Rakiety są w ogóle najlepszą bronią.
Say good night.
I licząc tej, jak to powiedzieć, kuli elektrycznej, czy coś takiego, znaczy <clears throat> kuli elektrycznej, to jest, jeśli ktoś grał w Crash Bandicoot Warped i przeszedł go do końca, sam ze wszystkimi kryształami, gemami i tak dalej, i tak dalej, oraz reliktami, to na końcu był filmik, gdzie ta kulka pochłaniała tam całe laboratorium tego tam doktorka Cortexa. Bycie szlak.
No, to już zdupiliśmy praktycznie. Ale spróbuję bez restartowania to zrobić.
Watch your back.
Ło!
Watch your back.
No. Marnotrawstwo rakiet to było, no ale trudno. Spieprzaj, szczurze. O matko, ale to było słabe, to było tragiczne właściwie. <clears throat>
Yeah, right.
No tak.
Watch your back.
Bywa, że rakiety strzelają bardzo celnie, bywa, że praktycznie w ogóle niecelnie. A tylko, no jaka menda. O, świetnie, final lap, a...
Say good night.
Buteleczka. No, teraz trzeba się wziąć do kupy, bo to znaczy... Wziąć w garść. O, no to już zdupiłem. Już zdupiłem. Chyba że jeszcze... Spróbuję mu... O, no to już tragedia, już praktycznie można restartować wyścig. Ale mam dziwne marzenia i sądzę, że może się na coś uda. A nie, on jeszcze jest całkiem blisko.
Yeah, right.
<laughs> Jest całkiem blisko, yeah, right. <laughs> Może jednak nie jesteś taki trudny. A, skubany. Nie trafił. No, to już po koledze. Do widzenia, panie Pinstripe. Właśnie pana pokonaliśmy. Yeah, pięknie. Przy jednym powtórzeniu, ale zawsze. Liczy się zwycięstwo. He, noob.
So, you beat me fair and square. I doubt you'll be as lucky with Oxide. Here's a key for your troubles. <laughs>
Well, the little terror vermin has finally collected all the trophies to become world champion. What took you so long? Now Me prove who the fastest driver really is.
O nie, nie, panie kolego, jeszcze nie czas. Czy już czas? Jeszcze nie czas. <clears throat> Jeszcze nie czas, bo trzeba jeszcze parę rzeczy pozdobywać. Przede wszystkim otworzymy sobie to, który mam otwarty, czerwony. No Jezus, tym będzie najgorzej. No.
If you collect 4 CTR tokens,
Tak, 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 wiem, no. No dobrze, że mi przed każdym tak nie mówi. Dobra, ale to zaraz. Dobra, to jeszcze sobie przejadę. Tutaj się odblokowało chyba Slide Colosseum. <clears throat> Sobie przejadę. Save'ik. No to zbliżamy się pomału ku końcowi. 75% już. Tak, Slide Colosseum. I tu można tylko czasówkę zrobić. <clears throat> Co jest troszeczkę kijowe moim zdaniem. W trasach powinno być tak samo i CT... Chociaż nie, w sumie to by burzyły koncepcję. Ale dobra, nie oceniam. Pewnie mi się platyny nie uda zdobyć. <clears throat> Chociaż 45 skrzyń. Ale w sumie dobry start był nawet. No w sumie tragedii nie ma. O Jezu, dobra, jest tragedia. Jest tragedia i to mam powiedziane nawet. To jest mało skrzyń, ale są poustawiane w takich intuicyjnych miejscach na tej trasie. No, nie zjeżdżaj z asfaltu, bo cię trawa spowalnia. Nie mogę ci pomóc, spowalnia mnie trawa. Boże. Żarcik, żarcik. <clears throat> Hop. No w sumie tragedii nie ma. Rewelacji też nie. <clears throat> Dobra, trzeba się skupić, a nie gadać. No dobra. To było takie mega słabe. Ło, ale potęga. Jezu, ale schrzaniłem. No to już nie. To już poszło nie najgorzej.
Bierzemy skrzyneczkę, panie Bandicoot. <clears throat> Yeah. I teraz to weźmiemy tą. A czemu nie? A można. Są fajne zakręty. I to właściwie <laughs> chyba jedyna zaleta tej planszy. No i może to, że jest długa i troszeczkę trudniejsza od pozostałych, ale to tam niewiele trudniejsza. Dobra, nie będę zbierał wszystkich, bo nie starczy czasu. O, schrzaniłem. Raz, dwa, trzy. Raz. No oczywiście. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ło, platynowy. Nice. Ładnie. <clears throat> Sam siebie zaskakuję. No to dobrze, to dobrze, to dobrze, to dobrze. Zapisujemy wynik. Bez zdobycia wszystkich skrzyń. I naturalnie ścięło. Bo jakżeby to inaczej. Na wszechpotężnym blaszaku Qui-Gona. <clears throat>
Great. You've earned a relic.
No ba. Jo, pięknie. Mamy tak na dworze drogi. A chcemy zapisać. Tum, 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 tum. Jedziemy do ekranu. <clears throat> Wow. <laughs> Dobra. <clears throat> Nie zostało mi wiele czasu na nagrywanie. To może... O, już wiem, co zrobimy. Nie będziemy zdobywać platyn, tylko pojedziemy sobie przez zimownię do <clears throat> Cytadeli.
I spróbujemy zdobyć... No dobra, co tam? To jest najgorsze, to to lecimy od razu. Żeby potem nie musieć. <clears throat> Spróbuję teraz ze dwa razy, może to, a jak nie uda się, to zrobię poza odcinkiem już. Co tam wybuchło? To jest tragiczne po prostu. O właśnie. To jest najgorsza z tych plansz, najgorsza po prostu. No dobra, to trzeba tak zrobić. I co nie jest całkiem głupie, bo nas wyrzuca od razu tu. O Jezu, to było takie mega słabe. Dawaj, dawaj, dawaj! Tracimy na tym sporo czasu, no ale... Gazu, gazu! Czemu to auto nie ma wyższych biegów? No dobra. Ale jest połowa. A, tragedia. Dawaj, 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 Krasiu. Prędko. Gazu. Jeszcze 5. Jeszcze 5, a ja je widzę wszystkie, wiem gdzie są. Może się udać, ojeju. Okej, i jeszcze jeden, ostatni. Ej, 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 ty, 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 no. Haha, pięknie. To było dobre, to było całkiem dobre. Okej. <clears throat> Myślę, że tym miłym akcentem zakończymy sobie odcineczek. Jeszcze zapisik zrobię, bo czemu nie, bo można. I można i zrobimy. I zrobiłem. Także widzimy, słyszymy się w następnym odcinku. Zagrajmy w Crash Team Racing. Cześć!